Optymalizacja czasu. Siemanko, jest godzina 6 chyba. Jest 6:15, spaliśmy 2 godziny. Do zabrania mamy ze sobą, za chwilę startujemy do Kuala Lumpur, do Singapuru. Do zabrania mamy ze sobą trochę rzeczy. Spać się chcę trochę, ale kurwa, jeszcze przeskakujemy o 1 godzinę. A musimy opuścić to przepiękne miasto, przewspaniałe, przecudowne. I będziemy lecieć na Singapur plus Kuala Lumpur później. Mamy samolot o godzinie 10, musimy zostawić bagaże w Bangkoku i zabrać ze sobą tylko podręczne, więc jeszcze czeka nas przepakowanie. <laughs> Co to była za noc? <laughs> Widzimy się pewnie na lotnisku, jak będę miał siłę vlogować, bo serio spaliśmy tylko 2 godziny. Za chwilę wychodzimy, muszę jeszcze chłopaków pobudzić, bo wstałem jako pierwszy. Więc na mnie spoczywa ten przewspaniały obowiązek, żeby ich pobudzić. <laughs> Trzymajcie się póki co, hejka. Siema mordeczki, jesteśmy na lotnisku. Jak się nazywa to lotnisko? Tutaj. Don Muang. I lecimy właśnie na odloty, zostawiliśmy bagaże. Jest fajny punkt dropowy, 4,5 dnia policzyli nam za 330 batów?
338.
338 batów. Polecam serdecznie, nie musicie z tym kurwa gównem całym ciągać, a i na biletach możecie oszczędzić, bo nie musicie wtedy dopłacać tam 100 dolców za bilety. Więc lecimy na Singapur, ale musimy zeżreć, bo wstaliśmy kurwa o 6 i nic nie żarliśmy, więc musimy zeżreć, lecieć na odprawę, mamy w pizdę staffu elektronicznego. Mam nadzieję, że te tanie linie lotnicze w Azji nie będą jakieś mega wkurwiające i poradzimy sobie z nimi i bez nich też. Także idziemy żreć i saluto. Jakiś omlet z kurakiem, spicy i ryż pod spodem. Widzieliście kiedyś puszkę z kokosa, kurwa? Nie wiem. Ja czekam na Dawida.
Trochę tak zajebany.
Patrzcie. Autobus Azjatów. <laughs> Ej, kurwa, patrz. Dawida nam zamknęli.
Kolegę nam zamknęli za szybą, bo autobus już jest zapełniony. <laughs> Pomachamy Azjatom. Drzwi zamykaj! Jest i nasz. Co jest nasz? Aha, bo one loty są podpisane w ogóle, tak. Destination signy mają podpisane i numer lotu. A po to są boczne. Ło, patrzcie jaka loża. Jak Corner Club w nowych tych coachach.
Dawaj się wbijamy.
Loża VIP-ów, kurwa.
O panie, patrzę overbooking po nogę, bo miejsca się nie skończyłem w połowie.
Gadaj bokiem. Singapur, wylądowaliśmy. Pamiętać, trzeba się strzec, bo tutaj za wszystko baty, chłosta, kurwa i przypalanie jajec, kurwa, tymi rozpalonymi brzeszczotami. <laughs>
O karze śmierci zapomniałeś.
Kara śmierci jeszcze jest faktycznie. Chociaż już kara śmierci jak była, to chuj. Zobaczymy. Ale kurwa, człowieku. Dywanikami wyłożone, patrzcie. Jaka kulturka. Delikatna muzyczka sobie tutaj gdzieś pyka. Tyryry, tyry, ty, ty. Och, misiaczki, misiaczki. Dobra, idziemy zwiedzać te wszystkie najładniejsze ekspozycje chyba na początku, nie? Całe Changi. Znaczy może całego nie zdążymy, bo tam pewnie miliard lat i... A musimy się jeszcze wybordować tym. Czy takie te kurwa kartki się wypełnia głupie. Te przyjazdy, odjazdy. Po co to komu, na co? Komu to potrzebne? A na co? Ciekawostka z singapurskich kibli. To pika na czerwono, a jak się wysikacie, to na czerwono i trzeba kliknąć, spuścić i to wtedy gaśnie. I jeszcze jest taki płyn do dezynfekcji, deratyzacji. Pobieracie sobie papierek i dezynfekujecie sobie dechę. Ciekawe. Idziemy myć łapki.
Nie no dobra, śmiechem, żartem, ale z tymi karami to jest tak, kurwa, nie za ciekawie, nie? Bo
Gdzieś jakieś Wi-Fi?
właśnie za w ogóle podłączenie się do czyjegoś niezabezpieczonego Wi-Fi tu też jest jakaś kara, kurwa, czajcie? Generalnie kary są za... Za co są tam generalnie kary? Za jedzenie i picie przede wszystkim w publicznych wszystkich. <laughs> Za oddychanie. We wszystkich publicznych środkach transportu picie, jedzenie jest kara jakaś tam. Za przytulanie się w miejscu publicznym jest kara. Za wszystkie te LGBT, LPG, RPG, to wszystko jest zakazane, tylko SGD, czyli dolar singapurski jest <laughs> dozwolony. Ale wszystko inne jest zakazane. Picie, palenie też, nawet żucie gumy jest zakazane i nie wolno wwieźć nawet na lotnisko. Po prostu zabronili, bo był syf. Bo ludzie to w łapciuchy. A patrzcie, jaka ładna ekspozycja już na samym wstępie. A to serduszka są. Serduszkowe drzewo. Serduszkowe drzewko. Skumajcie to. Pawie zrobione z kwiatów.
Potem mogą się wydawać są takie duże.
No, w ogóle musimy kantor znaleźć.
Kantory tam były. Ja muszę bankomat znaleźć.
Patrzcie na singapurską walutę. To jest 50. Dziesiątka. I dwójka. I patrzcie, one są przezroczyste w ogóle. Czajcie? Na lotnisku za 6,50 singapurskich dolarów, jeden singapurski dolar to jest jakieś 2,80. Plus minus. Cel Starbucks. Lecimy, chłopaki. Go. Wszystkie z marki widać. <laughs> Patrzcie, ile zieleni w Singapurze na tym lotnisku. W sensie w koło w ogóle, masakra. Zieleń, zieleń, zieleń. A teraz w ogóle przejeżdżamy między czwartym a drugim terminalem, żeby się dostać na te takie najsławniejsze, najsławniejsze i najładniejsze miejsce, w którym wszyscy robią sobie zdjęcia, jest wodospad i ladyboye tańczą. Nie no, żartuję, ale ten...
Nie ma Lady Boy.
Tu nie ma ladyboyów.
Nie tańczą.
Mega fajna miejscówka z tego, co widziałem.
Chłosty.
Część fotografii. <laughs> Miejsce oficjalnej chłosty na lotnisku <laughs> przed wylotem. <laughs> Taki pręgierz, kurwa, na środku <laughs> i ładują matę i następny, dawać następnego. <laughs> Śmiechem żartem, ale kurwa. Ta chłosta jest strasznym pomysłem, kurwa. Dobra, zaraz wam najwyżej pokażę jeszcze. <laughs> Jak chłostają batem, kurwa, w zieleni. Terminal 2, a my idziemy do Jewel. Obok kibli trzeba skręcić. Tu są kible. I idziemy. W ogóle patrzcie, w Singapurze jest fajna opcja. Takie napełniacze wody filtrowanej i tu jest napisane takie rzeczy. W Polsce mogliby też wprowadzić. Jak się nazywała ta bajka?
Problem.
Frozen. A tam jest jeszcze dalej fast check-in. Dotarliśmy do Jewel. Otwierając drzwi od razu powiew świeżości. Uderzenie takiego ciepłego, wilgotnego powietrza. Tutaj macie mapkę.
A tu wam uchylę rąbek. Tam jest wodospad.